Okej, a więc G T Heroes kontra G T Bosses, Omega Shenron kontra Gogeta S J cztery. Jest ze mną Doman,
Witam.
który mam nadzieję, że nie będzie wchodził w jakieś e, meditation incydenty ani nic w tym stylu. I robimy tym razem wersję bez Willa, nie będziemy losować sobie postaci, tylko wybieramy jak najmocniejszy team, e, jaki naszym zdaniem możemy wziąć na powiedzmy dany event albo ogólnie w, w danym leader skillu. Czyli u mnie G T Heroes, y, które dość mocno jest skupione na dużym damage'u, bo pewnie dałoby się troszeczkę lepiej to um, ułożyć tak stricte defensywnie, ale wiadomo, w speedrunie liczy się to, żeby jak najszybciej sklirować. No i u Domana dość podobnie, chociaż też w y, teamach Shenronowych też za bardzo jakoś nie można, nie, nie ma dużo opcji, tak naprawdę to, to są jedyne karty, które, których możesz, możesz skorzystać, co nie?
No tak. Mówimy o zasadzie Rose'a?
E, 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 nie, nie.
Zasada Rose'a jest taka, bo generalnie pierwotnie umówiliśmy się, że nie mogę wziąć tego Rose'a, pomimo że jest w dwieście procent liderze, bo to jest niby G T Heroes kontra G T Bosses, tak?
Zniszczysz mi tytuł odcinka.
Ale, ale powiedzmy, że umówiliśmy się tak, że jak raz umrę na tym evencie, to mogę Baby'ego zamienić za Rose'a, bo jest w teorii pod liderem, nie?
<laughs> Tak, wtedy, wtedy, wtedy po prostu bardzo kanoniczny event się stanie, czyli wiadomo, jak Goku Black Rose walczył z S J cztery Gogetą, więc prawdopodobnie coś takiego się stanie. Próbujemy też bez itemów, oczywiście bierzemy tylko support memory, żeby jak największe liczby były, jak największy damage, oczywiście to lubimy. I event, na którym idziemy, no to też dość tematycznie, w sumie dla, dla mnie dużo bardziej tematycznie, bo ty będziesz w sumie walczyć na swoich, czyli Shadow, Shadow Dragon e, Boss Rush, więc dość nowiutki event, także też nie powinno być za łatwo.
No na klony, no.
Myślę, że jest duża szansa, że ktoś z nas zginie. E, jak jakaś karta pokroju, nie będę nawet mówić nazwy tego e, radku. E, jeśli ktoś pokroju tej karty nie dąży, no to może być po prostu śmiesznie, albo jak zro-, zro-, znowu zrobię jakiś debilny e, play, który spowoduje moją śmierć. Także, no cóż, odliczaj.
Dobra. Trzy, cztery.
Dobra. Czy ty zasnąłeś?
Nie, kliknąłem od razu, ale jakoś mi się dłużej załadował, wiesz?
<laughs> Nieźle. Dobra, e, animację włączamy.
Ty wyłączyłeś. Ja pierdzielę. A no, intro z czwórek, no.
Intro, intro S Z cztery. Dobra, poczekam, poczekam, poczekam dziesięć sekund, będę liczył na palcach, przepraszam. Dostałem jakiegoś wylewu, że... Nie, nieważne.
Ja pierdzielę.
A, Boże. Co za dzban. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, powiedzmy, żeby się już skończyło.
No.
Eee, dobra, także jakby to zrobić? Dajmy Gogetę na pie... Albo...
Włącz tę animację.
Mam włączone, włączyłem.
A, włączyłeś, okej.
<laughs> Włączę tę animację. Dajmy Gogetę do drugiego slota, bo trochę mu nie ufam i chcę, żeby... Nie wiem też, czy, czy ten Shenron ma na tyle dużo H P, żeby...
Ja będę miał festiwal animacji, człowieku, teraz.
A, bo to od razu do maina walisz, kurde.
Chociaż nie, chyba nie walę od razu do maina, wiesz?
Ja pierdzielę, te S J cztery też taki mały damage zadają, żałosny.
Poczekam.
Oni, one będą mnie bootlegować na początku. Bo to też, nie oszukujmy się, jest bardziej karta aktualnie defensywna niż, niż ofensywna. S J cztery fizyczne. Jest dużo więcej, nie wiem, na przykład jakbym chciał jeszcze bardziej pod damage pójść, to bym wziął S T R na przykład Vegeta L R, nie? S J cztery, on zadaje...
Nie, czy Shenron nie zabije po prostu tego.
O, ten nowa Shenron zadaje duży damage. Kuś.
No, ja zabiję ich w sekundę.
No, no nie może tak być, kurde, że znowu przegram już na samym początku. Oby po prostu ci tam umarli. Nie! Rozłączyłem sobie ten Scrappy!
<laughs> Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, leciuteńko ruszyłem i rozłączyłem sobie Scrappy. Dobra, ale spokojnie, tam biją się cały czas.
Ale teraz soundtrack ten będzie dobry.
<laughs> Soundtrack? A nawet włączę. Ale cicho jest u ciebie, wiesz? A, nie będzie nic słychać, bo musiał za bardzo zgłosić, muszę Scrappy włączyć. Kuźwa, byłem na K O screenie. O, dobra, mam, mam akurat y, intro S C cztery Gogety. Mam wrażenie, że dawno tego nie widziałem. Pomimo, że cały czas to oglądam tak naprawdę.
Okej.
Czekaj, sobie powiększę okienko tylko.
Okay.
Więc oczywiście będzie lag na animacji, brawo. Bardzo mądry użytkownik. A, dobra, Gogeta S J cztery, super rotacja, dwóch Gogetów S J cztery, więc muszę już floatować jednego i tracić duży damage, brawo, dzięki gro. Też go pewnie zone-shotuję, znając życie, nie? Zestunował cię!
Ale to tylko tego słyszę, że ona zastanował.
A on też duży chyba damage zadaje.
sto milionów prawie uderzył. No. Eee, więc ten. <laughs> O kurde. O kurde. No. No, wiesz. <laughs> Wiesz jak jest. Jak to to wygląda?
Ale po prostu mam nadzieję, że cię zniszczą tam na końcu. Zobaczymy, czy jesteś taki... Zobaczymy, czy będziesz taki cwany na końcu tej walki. Po prostu zobaczymy. Co za popieprzone gówno, tak szczerze.
Och. Okej, zobaczymy, ile super ataku dostanę. O!
W...
Dodge'nął.
Wiesz, że ta, ten szmaciarz zestunował tego Gogetę mi w pierwszym slocie? Przez co... O Boże.
<clears throat>
Dobra. Robimy tak.
To jest głupie, co robię, bo tracę straszny damage na tym.
E, ja już pokonałem... E, <laughs> no dobra.
Dobra, no, no cóż, ja liczę po prostu na to, że umrzesz. To, to brzmi trochę...
O kurde, on co mi zrobił?
Nie wiem, czy on nie... Co robi?
Stealował mnie chyba.
Bardzo dobrze.
To do dupy bardzo.
Kurde, szkoda, że to nie był... Albo może dobrze, to nie był super atak nawet. Nieważne, dobra.
Czekaj, czy ty przeżyjesz? Nie no, powinieneś przeżyć, nie?
Dobra. Active skill, nie. Nie używam active skillu teraz. Dajemy cokolwiek, cokolwiek. Szybko, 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 szybko. No to jest boss rush w końcu, więc się rushuje te fazy. Dobra, Gogeta nie dostanie damage'a, tylko że bez żadnych stunów, proszę.
No. pięćdziesiąt milionów od Shenrona, to jest Sap E Z A w ogóle.
No stary... <laughs> Ja pierdzielę.
Sap E Z A tyle damage'a bije.
No spoko, fajnie, że bije. Ja, ja cały czas dostaję stuna na najlepszej postaci, która zadaje największy damage, nie? Ej, ten Gogeta został zastunowany dwa razy pod rząd.
O!
Co ty zrobiłeś? Kto tyle damage zadał?
Shenron po prostu zabił całą fazę. O kurde.
Dobra, u mnie Trunks skończy.
O, ale to może być problematyczne ta tura. O!
Dobra. Dawaj Trunks, proszę. Żebym nie pożałował, że cię wziąłem. Dobra, dziękuję. Kuźwa. Co to za animację? Domaina używasz?
Tak. To nie wiem, czy to jest mądre, czy ja nie powinien tego domena zostawić na ostatnią fazę.
No, powinieneś. Ja.
Ile jeszcze to ma faz?
No, a ty jesteś jeszcze dwie po tym.
Kurde, głupio zrobiłem.
No, nie będziesz miał na ostatniej fazie na pewno. Chociaż, nie wiem, kuźwa.
Nie będę miał na ostatniej.
One-shotujesz każdą fazę to. Naprawdę ten śmieć loweruje damage? To Gogeta zada z dwadzieścia milionów tylko. Ile zada Gogeta? czterdzieści pięć, okej, to nie zlowerowało aż tak bardzo. Dobra, na, na sto procent i tak y, też przejdę tą fazę. A nie!
Oho!
Po tej, po tej jest jeszcze Ice Shenron, czyli trzy fazy w ogóle są.
Tak, są jeszcze trzy. W ogóle głupotę zrobiłem, że na samym początku używałem.
Bardzo dobrze zrobiłeś, Doman, bardzo dobrze zrobiłeś. Ale ty masz dwa domainy, czemu mówisz, że głupotę?
O nie. No bo już jednego użyłem. To jest drugi.
Żartujesz sobie.
No.
Dobra, to tutaj Death's Banners tak zwany zostało zrobiony.
Tak, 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 tak.
<laughs> Dawaj szybko, szybko.
Ale jak ja, ja one-shotuję każdą fazę, człowieku.
sześćdziesiąt cztery miliony, ale muszę oglądać animację, no. I to jest koniec, nie? Fuck off. Jestem jedną fazę całą w plecy. Szybko, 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 szybko. A jest Shenron, dopiero na nowo wchodzę.
O kurde, a jeszcze on blokuje. Baby zblokowany. No zobaczmy, no.
Ja pierdzielę, dobra. Wiesz co, wiesz co jest najgorsze? Że ja prawdopodobnie przegrałem przez animację Agility Goku.
No.
Bo on ma tak długie te animacje, że ty po prostu sobie całe fazy.
Ma i on ma taką, wiesz, wymusza, wymuszoną animację.
No i ty jesteś gnojem, ja mówiłem, że, że gramy bez animacji. Ja znowu kolejny odcinek przegram przez to, że oglądam animację cały odcinek, no.
<laughs>
Fajna jest ta animacja, bo szczerze nie widziałem jej od pięćdziesięciu lat tego Golden Ozaru. Ale doż kuźwa, no.
Po prostu przecież ja zwariuję z tymi animacjami. Ty zawsze grasz z tymi teamami, co mają trzy animacje na krzyż.
Ale...
Oby cię tam zabili za chwilę.
No, ale to jest bardzo szklany team pod koniec, więc tu może być też beka zaraz.
Liczę, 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 że ten kurde Sen Shenron cię rozwali, tak szczerze. Kurde. Ja pierdzielę, ja dopiero jestem na początku nowy, a ty już rozpieprzasz Ice Shenrona, nie? To jest jakby...
O, zobaczymy, to może być... Wow.
To może być sto dwadzieścia damage'a. To może być sto dwadzieścia damage'a. No.
Uuu, ale to zostawię może.
Ja sobie w ogóle mogę usiąść tak, bo i tak kolejna rzecz, którą oglądam, to, to animację. Jest Westcout Pan. I zamieniamy się w S S J cztery Goku. Woohoo!
Ty masz pięćdziesiąt procent redukcji, nie?
That's what I'm talking about.
sześćdziesiąt cztery. cztery. Chyba wolę go w pierwszym slocie, ale to, to może być też śmierć, bo on lokuje.
Dobra.
To jest lipa tutaj, nie?
Yy... Wow, Gogeta nie ma nawet...
O! Ej, to, to może być kontra. Aj, dupa.
Jest! Zdychaj! Do widzenia!
Mm.
Możesz wrócić z kanonicznym S S S J Rose, kuźwa, <laughs> Blackiem.
<laughs>
Dobra, no to ja już się nie martwię.
Aha, sześćdziesiąt dziewięć procent.
Tak! O Jezu, ty jeszcze szukasz Rose'a dobrego. A co, czemu ty fizycznych szukasz? A, Boże, zapomniałem.
No, no dobra, to z takim wchodzę.
Dobra, koniec.
Czy mogę, po, czy mogę pominąć support memory?
Możesz, możesz nawet włączyć wszystkie animacje, pozwalam ci. Ja już czuję się tak pewny wygranej, że ty sobie już tam po prostu odpal, odpal s- <laughs> odpal sobie tryb samolotowy i leć tam.
Tak? O kuźwa, to nie wyłączyłem.
U mnie Gogeta tutaj.
No, żebyś ty zaraz tam nie zdechł.
Nie, no co, ja już jestem nieśmiertelny, człowieku. Patrz, co się dzieje teraz.
No, zobaczę, zobaczę, no.
Synku. O kuźwa, zlokował mi.
Zlokuję ci Trunks na pierwszym slocie.
No, trochę do dupy, tak szczerze. No dobra. Zrobimy tak.
O, tu będzie beka zaraz. A, ja to widzę, ja to widzę.
Nie, nie będzie żadnej beki. Żadnej beki nie będzie.
Będzie beka, będzie beka.
Żadnej beki nie będzie, bo Trunks jest goatem. Trunks jest goatem.
Będzie beka. Co ja robię? Kuźwa, jestem kretynem. No dobra.
Co za front pieprzony!
Zdech, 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 zdech. Dobra. Ja, ja to raszuję szybko.
Zmieniam team, zmieniłem team.
E, pozwalam ci też wyłączyć wszystkie animacje. Wy- Wyłączyłem wszystkie jak coś.
Spoko, spoko. Co za zasrany śmieć pieprzony.
A ja znów jak kretyn, jak ostatni kretyn włączyłem e, tą domenę. Na pierwszej imprezie.
Ale w ogóle jakie unlucky, żebym zlakował taką szmatę w pierwszym slocie, no. Ja nie, dobra, I can't get a W, never po prostu, nie? Never. Jeszcze najgorsza rotacja w życiu, żeby Gogety nie mieć w następnej turze. O mój Boże, no przecież ja się zesram za chwilę z, z nerwów. Nie wiem, czy ten Rose jest taki dobry, bo on bez tak w sumie linków jest. Chociaż no Big Bad Boss będzie miał. Hmm.
Dobra, dobra. Ty tam...
Ej, czemu ja stoję? Jaki debil, no. <laughs> Stoję i patrzę się na ekran i tracę czas. Patrzę, jak sobie grasz po prostu, już się poddałem. Eee...
O Jezus, ja mnie. Szkoda.
Dobra. Coś takiego, bo tu czas się liczy. W dupie mam te ataki S J czwórkami. O! Ej, kontrę mam! Kiedy ostatnio widziałeś tą kontrę? Pana to.
O, dawno jej nie widziałem. Ale jak mało damage'a bije.
Bang! Boże, jak ja pamiętam, jak oglądałem miliard lat temu Trufa i zawsze jak była ta kontra, to bitch! <laughs> Ale się wspomnienia aż przypominam, kurde. Nie, no daj spokój po prostu, że te szmaty nie potrafią dodżować. Znaczy nie, dodżować, ten, ten Trunks po prostu mnie zawiódł. Czemu taki damage on duży dostał? No jestem po prostu...
No bo ma tylko sześćdziesiąt procent redukcji, nie? A on mnie zabił.
No to ty, ale dwieście tysięcy z normala? No sorry.
Mój, mój nowa Shenron miał sześćdziesiąt procent redukcji i też zdech. Tyle samo dostał. Nie, no trzy miliony chyba tam dostał nawet. Ale ty gonisz mnie, muszę ci przyznać. Gonisz, gonisz.
Ja nie wiem, jakie rotacje tutaj układ... Ty, a czy on nie mógł się transformować? Nie, to chyba Goku miał Active Skill. Ktoś miał Active Skill, ale nie zwróciłem uwagi kto.
Hmm, hmm.
No, bo chyba ten, ten super atak chyba był stunem, więc siedemdziesiąt milionów zasejwował dzięki temu, dziękuję. Chłop czyta se pasywkę na speedrunie, to jest mocny gołcik. <laughs> O, ale one shot prawie poszedł pięknie. Szkoda, że to nie był one shot, bo by tak mnie to przyspieszyło w tempie. O Jezus, tak by mnie to przyspieszyło. Active skilla za masę zrobiłeś.
Tak, no bo on daje czterdzieści procent ataku do Rose'a, nie?
Mhm. O fuck.
To będę szybciej przeranuję to.
A, dobra, to jest tylko ten, dobra. To nie jest aż tak źle. Myślałem, że to jest yy, lock. Lock byłby trochę do dupy. Pokrzyżowałby mi bardzo plany. Jest kontra! Dziękuję, wreszcie! Bitch! Nowoczesny bitch! Jezu, ja lubię, jak ta kula tak leci wolno w niego, jak on to odbija.
Uff, dobra. Wierzę, że jeszcze, jeszcze jestem w stanie to uratować, ale nie uwierzę, jak znowu umrę. To po prostu się...
O Boże.
Kto dostaje?
Rose.
I śmierć. trzy miliony nagle damage'a.
Ale ty mnie przeganiasz zaraz, co jest?
No. No bo nie ma animacji, mówiłem ci, kurde.
Dobra, normalnie go zabiję.
Dobra, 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 dobra. Lecymy, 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 lecymy. Mamy tą samą fazę, mamy tą samą fazę. Okej.
Oby on nie super atakował w pierwszym. Błagam.
Okay. Dużo czasu na tym, dużo czasu na tym stracę.
O Boże, sto sześćdziesiąt tysięcy.
Wiem, że to jest trochę głupie, ale ja chcę, żeby Gogeta był troszeczkę zbuild-upowany chociaż. Chociaż to nie jest mądre, co ja zrobiłem. Powinienem go transformować.
W ogóle ja się nie przyglądałem, czy daje Rainbow Orby Omedze, nie?
Ty naprawdę go zone-shotowałeś? Serio?
Tak.
Kto zadaje taki wielki damage?
Nowa, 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 nowa.
Ja pieprzę. No i byłeś S T R w sumie.
Ale idealna rota...
Uuuu. <laughs>
No dobra, muszę zrobić tak.
Ale przecież oni tak by się nie linkowali, co ty tam?
Ale zblokował mi Rose'a na środku, o który powinien pójść do pierwszego slota, bo tam wszystkie ataki są.
A. Nie, no dobra, ale przecież fizyczny on jest, no to chyba da radę to stankować.
No nie wiem, oby.
No bez przesady. Ja teraz stracę...
Nie wiem, czy ja dawałem Rainbow Orby ty, tym Omego.
Ja... Ja niestety tracę milion lat teraz. Oj! Nie, za dobrze. Nie na tej fazie, na, może na kolejnej. Kurde, to jeszcze...
Na kolejnej to nie będzie takiej sytuacji, że on będzie w pierwszym slocie. Bo to jest jego weak point, tego Ome Omegi Shenrona.
Fuck me. O nie, i meditation event się zaczął, <laughs> ja pierdzielę. No już... No nie wierzę w to. Dobra, lecimy. Jest szansa. A jeszcze jeden dostał taki wpierdziel, że po prostu medytacja się rozpoczęła. Też wchodzę na Ice'a. Kocham, jak, kocham fakt, że...
Mo moim weak pointem za to jest y, laptop.
Tak, twoim weak pointem jest medytacja. To mi się podoba.
Tak. Już włączam. Ej, sekundę.
Włączam, a nie włączam.
O, aha.
Dobra, dobrze, że bez animacji.
Czekaj.
Uff. Ten stream się zakończył, no niestety.
Już się wznawia.
<laughs> Moim weak pointem jest laptop. <laughs> Ja, ja, ja miałem tylko...
No ale to co ja mam ci powiedzieć?
Ja miałem tylko na ekranie jak, jak Ice Shenron po prostu dostawał w, w ryj. To było tak piękne. O, o!
Czekaj, bo ja teraz przymuliłem.
Dobrze, przymulaj. Ja i tak jestem w plecy, bo ten zasrany Ozaru musi atakować. Strasznie mnie w plecy daje. Kuźwa, no nie wierzę, że, że ten Trunks tak zginął frajersko wtedy. Bo bym już miał wygraną. Gdyby nie to.
A kto ci zginął w tym pierwszym runie? Baby to był?
Eee, nowa. Nowa w pierwszym sensie był zlokowany.
A. Okej. No to tak samo jak Trunk w sumie. Dosłownie miałeś to samo, no. Ciota była zlokowana w pierwszym slocie.
Okej. Pokonuję nowe właśnie, więc...
Spoko, pokonuj się.
Mam nadzieję, że będzie mnie słychać.
Nie no, nie no, wszystko jest okej. Tylko znowu nie ma oczywiście kamerki.
Jakomu...
On ma stary ten active skill, wiesz. O kuźwa. No, tam na końcu może być beka, szczerze. Jakby był super atak na końcu, to na sto procent umierasz, nie?
Zobaczymy. Oby był na Rose albo na Omedze.
Kuźwa, sześćdziesiąt milionów, co za popieprzony damage. trzydzieści sześć milionów, tylko ten Goku też strasznie mało. Jak na ten etap. Liczę, że ten S T R Vegeta jakieś tam additionale zapieprzy. Za szybko, za szybko.
Okej, na Rose'a. To na Rose jest spoko.
Mm. Najlepszym...
Ile na Rose?
O fuck. No ale i tak go one-shotujesz, tylko wchodzisz na ostatnią fazę teraz slow health. Może być śmieszne. No. Kurde, to nie jest one shot nawet.
Ej, on nie zrobił additionali.
No. I z normala umierasz. Please. Let me, let me see that.
Nie, nie umrą z normala.
No, szczerze, myślę, że mogą umrzeć z normala.
Nie umrą z normala.
O, pff.
Dobrze.
Fuck off, no. Serio. Dobra, ee...
Hmm.
Dobra, Gogeta.
Szczerze? Nie wiem, co zrobić.
Ja robię active skill Gogety, nie pierdzielę się nawet. Ja już po prostu chcę jakoś...
Ja robię tak.
Okej. dziewięć milionów. I po prostu się modlę, że... że to wystarczy. Ale... Jakie debilne orby wziąłem, złe orby. Powinienem wziąć, tam było milion rainbow orbów. Boże, śpiesz, śpiesz się powoli.
Dokkan atak teraz? Kurde.
Ty masz Dokkan atak już? Fuck. Szybko. Którą ty masz turę? Dziewiątą? Którą ja mam turę? sto jedenaście milionów Gogeta, okej. To musi być one shot jakiś. Jak? Czemu tak mało? Mi dużo brakuje do Dokkan ataku jeszcze. Dawaj, dawaj Gogeta, dawaj, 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 dawaj.
A ty na jakim etapie jesteś? Też na nim?
Tak, ja zaraz wchodzę na ostatnią fazę. dziewięćdziesiąt milionów additional, stary, what the fuck?
O to nie, bo to jest int.
Dobra, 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 dobra.
On go nie zabił?
Dawaj. Wreszcie to się kuźwa musi stać. Wszystkie active skille.
No zabij go!
Dawaj, active skill Goku. O Jezu, ja się boję o, ten, o tego Goku strasznie.
Dawaj, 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 dawaj.
Dobra, Goku musi być w pierwszym slocie, definitywnie. Jestem, jestem safe. Jaki mały damage. Eee, dobra. Goku w pierwszym. Kuźwa, nie wiem kto w tym. Dobra, tak robię. Chyba mój lepiej e, stankuje to niż S J cztery.
O Boże, dwieście tysięcy z normala.
Serio? Kurde, ale dobrą rotę, dobrą, dobre R N G dostałem tutaj. Z A O E, bardzo dobre dostałem. Proszę. czterdzieści jeden, dawaj, dawaj, dawaj. To już kurde jest last stretch. Szkoda, że twojej kamerki nie ma, no nie jesteś w stanie odpalić na koniec? Dla widza?
Nie, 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 nie jestem już. To jest koniec.
<laughs> To jest koniec.
Nie ma już nic.
Pieprzona medytacja. Jaki damage z A O E, oh fuck. To dobrze zrobiłem, że go nie dam na koniec.
Ej, dobra, ten Shenron w ogóle mi nie robi additionali, nie?
To jest friend w ogóle.
Tak.
<gasps> Dostałeś super atak na kim?
Na Shenronie.
Ale... No?
Moim zdaniem powinien to przeżyć, nie?
Uff, double digitsy, kurde.
Ale ten może zdechnąć z normala, jak dostanie.
Dawaj Gogeta, dziewięćdziesiąt sześć milionów, pięknie.
Zobaczymy.
Ale damage, ale damage! Wydaje mi się, że w sumie też zdechliśmy w takim momencie, że jesteśmy i tak prawie na równi, bo w tym samym czasie.
Tak.
Ja jestem jedną turę wcześniej niż ty. Ty jesteś... Nie, ty jesteś na jedenastej, ja jeszcze u mnie dziewiąta cały czas jeszcze jest, nie? Więc no jakby ja szybciej biję ten damage. Ty, ty, ty masz, nie wiem, jeszcze chyba krótsze animacje ataków czy coś. Mi additionali może. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, zobaczymy, jak to minie.
Super atak i nie ma...
Oby to nie była śmierć.
O Jezu, ja się boję, że ja umieram. Nie, Gogeta, Gogeta tankuje, prawda? Uff, dobra, o Jezu. Ja już po prostu ten nowy event z Gohanem spowodował, że ja się boję o Gogetę w takich momentach, serio.
Ojeju! O Boże, no to może być śmierć już.
Kto?
Shenron, ale on przed superatakiem. Ja pierdzielę, jestem na skrawku życia, mam na skrawku życia.
O, dobry damage. A, bo ty masz, ty nie masz full H P w ogóle.
Nie mam, ja mam sto tysięcy H P teraz.
Kurde, nie mam active skilla, niedobrze. Eee, o fuck, Vegeta. Dobra, Vegeta ma trzy miliony, to raczej starczy.
A ty do ataku teraz nie będziesz miał?
Fuck, źle zrobiłem strasznie. Misplay zrobiłem straszny, powinien dać fizycznego do pierwszego slota. Ja mogę umrzeć. O Jezu. Vegeta nie umrze z normala, na pewno nie. siedemdziesiąt trzy miliony od Gogety, kurde! Ja już misplaye popełniam głupie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja też.
Ale jestem chyba dużo dalej niż ty, bo ty widzę już straglujesz z damage'em. Te domainy chyba znowu jakoś gównianą, gównianie użyłeś.
Tak. Nie spodziewałem się, że tak długo będę bił fizyczną fazę.
O kurde, on double digits dostał tylko. To się nie spodziewałem, tak szczerze. No, ja myślę, że to jest twoja tura sądu, tak szczerze.
A S T R...
Ty jeszcze możesz zdechnąć, nie?
S T R nie umiera w tej fazie właśnie?
Nie, on sobie da radę.
No.
Chyba, że... Chyba, że Rose nie da rady. On sobie chyba nie da rady.
Ja... Ja, ja się boję, że Gogeta musi mi zrobić kontrę super ataku. Jeśli Gogeta nie zrobi kontry...
No cóż.
Umarłeś? O kurde!
No.
Dobra, to...
Rose mi umarł.
To w sumie i tak już wygrałem, bo zadałem większy damage, bo już chyba już nie będziemy kolejny raz wchodzić. Ale czekaj, chcę zobaczyć tak czy siak, czy, czy dam radę skończyć. Bo jest tutaj opcja, że umrę od super ataku. Chyba że Gogeta będzie goatem największym i oczywiście skontruje. Proszę. Okej. Jest! <laughs> Haha, dobra, czy to jest wygrana. Koniec. Jeszcze zaśmieję mu się w ryj tylko. To jest więc, to jestem ja teraz do ciebie. Wreszcie udało mi się wygrać. O mój Boże.
Dobra, zobaczmy Vegetę.
Smak, smak zwycięstwa. Nie, on ma za dużo defa. Człowieku, on już A O E przyjął na klatę. A on ma, człowieku, z pięć miliardów defa już. Pięknie, Boże, jedyne. Dobra, kto... W ogóle jakie perfekcyjne rotacje tu mi się ustawiają. Um... No, chcę tak. Chcę tak. I chcę tak. Gogeta może mogę nadać do pierwszego slota. Do Kanatak w ogóle na tym Goku. A niech, niech siądzie. Dziesiąta tura. Więc ty i tak byłeś na dwunastej, także... O, dziadek się włączył. No niestety, nawet medytacja ci w tym odcinku nie pomogła. Eee... Team Extreme, Omega Shenron jednak nie jest taki dobry. Na początku sobie tam mogą zadawać sto milionów damage'a, ale prawdziwe goaty.
Wiesz co, wiesz co, ja bardzo misplayowałem, misplayowałem tym domainem. Ja powinienem go inaczej użyć. Myślę, że bym mógł wygrać nawet, jakbym lepiej to zrobił.
Myślisz? Ja, ja myślę, że nie.
No.
Ja myślę, że, że to był out damage kompletny.
Ja myślę, że bym mógł. Nie, bo na początku za, tak za, zbyt zraszowałem, pod koniec bym mógł może szybciej to zrobić. Bo nie wiem, czy widziałeś, na początku Shenron bił po sto milionów, nie?
I teraz umieram. Patrz.
O kuźwę. O! Umarłbyś. Jak on go nie zabije, to możesz mieć problem.
Nie, no spokojnie, spokojnie.
Dobra, G G.
Jeszcze super... A, bo super ataku jeszcze nie było, nie?
To jest koniec.
<laughs> Ale chyba go zabiję, prawda? Uff, dobra, Jezu, jeszcze się nastresowałem na koniec. Dobra, boss rush zrobiony, wow!
No dobra, jest chyba cztery do jednego? trzy do jednego?
Jakie cztery do jednego? Wygrywam jeden zero aktualnie. Wolne ładowanie, upewnij się, że ładowarka jest dobrze podłączona. Także z wolnym ładowaniem, z... Nie wiem, czy ostatnio po prostu byłeś...
Bez kamerki.
Ostatnio byłeś w solarium, czy jesteś po prostu taki... <clears throat> nie powiem jaki. Ale w każdym razie udało się wygrać. Wow, e, trochę musiałem na to czekać. E, mój wygląd mniej więcej wygląda teraz tak jak ten Omega Shenron, znaczy nie Omega Shenron, tylko jak ten... Um, jak on jest? Ten, ten mroczny Shenlong z, z tą fają w, w łapie. Tak się troszeczkę czuję po, po tej pasie przegranych i wreszcie możliwości wygrania. No cóż, będziesz musiał wrócić z jakimś lepszym teamem, bo chyba ten, ten nie styknął.
No. Ja, ja zostałem bez komentarza to, co się stało tutaj.
Medytacja ci nie pomoże. Elo!